Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale, pierwszym w tym roku, bo jeszcze w tym roku żadnego filmu nie wrzuciłem. Dzisiaj jest 15 luty, coś około godziny 20, jak teraz nagrywam. Piękną mamy pogodę, pada śnieg, chociaż święta były prawie 2 miesiące temu, ale to nieważne, moi drodzy, słuchajcie. Na samym początku chciałem was poprosić, żebyście zostawili łapeczkę w górę, żeby oczywiście ten materiał dotarł do jak największej ilości osób. A jeżeli ty nie subskrybujesz tego kanału, a chciałbyś to zrobić, to serdecznie cię zapraszam do zasubskrybowania go. No i zapraszam do dalszej części tego materiału. Ogólnie to teraz mam streamka i ludzie tutaj pozdrawiają oczywiście YouTube'a. Pozdro YouTube, <laughs> pozdro YouTube, kurde. I gramy sobie Fortnite'ika, także no. Witam serdecznie z samego rana. Jest godzina, już wam pokazuję, prawie 9:45. No i ja w sumie niedawno wstałem, przez co wyglądam, jakbym był jakiś totalnie nieogarnięty, ale to nieważne. Zaraz sobie coś pewnie zjemy na śniadanie i wam pokażę coś, co ostatnio zakupiłem. Oczywiście nie chcę się tutaj niczym chwalić, tylko chcę wam pokazać, że dalej inwestuję w sprzęt, bo to dzięki też wam ten kanał się rozwija, ale zasubskrybujcie go, jeżeli chcecie oczywiście więcej materiałów na tym kanale, a ja będę się starał, żeby kolejne były coraz to lepsze, bo ostatnio to 3 miesiące praktycznie tych filmów nie było, ale widzimy się za chwilkę. Z samego ranka oczywiście śniadanko, do tego herbatka z miodem i cytryną, no i szybki przegląd YouTube'ka, co się ciekawego dzieje. Ja już po śniadanku, zaraz idziemy z psem na spacer i muszę wam przyznać, że ładna dzisiaj jest pogoda. Jest chyba jakieś 3 stopnie na minusie, ale kurde przyjemnie, słoneczko świeci, także naprawdę gites. Ona zawsze wie, że jak idzie na spacer, to się cieszy, prawda? Kto się tak cieszy? <laughs> Chodź, idziemy, no. Idziemy? Kto idzie na spacer? A tak swoją drogą możecie dać znać, czy jeszcze macie ferie, czy już ferie wam się skończyły. Bo dzisiaj, tak jak mówiłem, jest 16 luty, także pewnie ostatnia tura ferii zimowych, także dajcie znać w komentarzu, czy jeszcze macie ferie. Ja to ją podziwiam. Ona tak uwielbia śnieg, tak lubi się w śniegu bawić, że to jest po prostu jakiś hit. Spacerek trzeba zaliczyć. Jeszcze podlecę na szybko do sklepu. Dzisiaj jest niedziela, to tylko żabka jest otwarta, ale no, wskoczymy. Powiem wam, że brakowało mi tego, żeby ponagrywać jakieś takie luźne materiały, żeby sobie z wami też również pogadać. I myślę, że całkiem spoko to się ogląda, bo ostatni film, jak wyjeżdżałem na Śląsk, to wam się naprawdę podobał i dosyć ładnie się przyjął, także naprawdę bardzo dziękuję. No i ogólnie to jak wrócę, to pokażę wam sprzęt, który ostatnio zakupiłem, bo na pewno będę go używał na wyjazdach. A co dokładnie kupiłem, no to zobaczycie już sami, jak wrócę tylko ze spaceru do domu. Jak już pewnie widzicie, jest to oczywiście laptop od firmy MSI Cyborg 15 A13V z i7 13 generacji RTX 4060. Posiada on 16 GB pamięci RAM, a dokładne specyfikacje i tak wam podam albo w opisie tego filmu, albo teraz wyświetlają wam się na ekranie. To teraz czas na przebitki.
I do it again. Add it up, bankroll, euro.
I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up. Bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up.
Także tak jak widzieliście, z tego laptopa będę korzystał na wyjazdach. Jak będę wracał, no to wiadomo, że będę używał komputera, no bo komputer też jest po to, żeby streamować tak naprawdę. A swoją drogą zaraz odpalam streama, tylko muszę troszeczkę w tym pokoju posprzątać, ale myślę, że to nie będzie problem. I się zastanawiam tylko, czy Lumixa też brać ze sobą. Może bym coś nagrał akurat, bo mam w planach jeden wypad, ale zobaczymy. Chyba go wezmę, ale nie jestem pewien. Dobra, moi drodzy, teraz mam aktualnie live'a, gramy sobie Fortnite'a i tutaj oczywiście 4 osoby na razie na live'ie, a mamy jeszcze do nadrobienia 2 godziny 15 minut, nie wiem, czy to skończę, ale jeżeli nie, no to po prostu nadrobię sobie już tam, nie? I chyba tyle. No i pozdro ortografę, który ze mną dzisiaj gra. Ja nic nie chcę mówić, prowadzę tego live'a od w sumie dobrej godzinki, no i ortografę trochę cię porypało. 50 zł i 2 godziny mam tak naprawdę. Boże, masakra. Kurwa, Zanox, ty chuju. 15 zł, ty no jesteś chory jakiś? Zanoksowi się chyba nudzi.
Zanox. 15 złotych. Hehe.
15 zł se wyślę i powiem hehe.
Zanox. 100 złotych. Na maszynkę do golenia X.
A tobie się kurwa nudzi i zaraz mogę ci dupę ogolić. Nie, nie, nie.
Zanox. 100 złotych. Ostani koleg mój kochany z Dididi.
Wiesz, że ja tego live'a dzisiaj nie skończę? Chuj ci w dupę. To niezła niespodzianka, wiesz? Dobra, moi drodzy, ja już jestem po streamie, no i generalnie to jakieś urywki wam dodam, tak jak mówiłem. Ja już się w sumie pakuję, także nie muszę mówić, co fajnie by było, jakbyście zostawili pod tym filmem. Napiszcie komentarz, jaki chcielibyście kolejny film zobaczyć, a ja postaram się wam coś zrealizować. No i przypominam o tym, żebyście wpadali na streamki z laptopa. Także z mojej strony to na tyle. Czołem. Miałem nie nagrywać już ze spaceru z psem, ale pamiętajcie, subskrybujcie kanał.